Cztery, trzy, dwa, jeden, go. cztery minus lewy, zacisk trzy, do cztery plus prawy otwiera, nie tnij, dwieście. sześć minus prawy długi in do szczyt, do syf. Przechodzi cztery minus lewy z hamowaniem, mocno hamuj, trzy plus prawy, przechodzi trzy lewy, otwiera. czterdzieści. pięć prawy, bardzo długi. czterdzieści. pięć plus lewy, do stój cztery plus prawy średni, siedemdziesiąt. sześć lewy, dwieście prostój. Do mocno hamuj, szykana od lewej, widzisz. Dobrze. trzysta. siedem prawy. sto prostój. Zabudowany, mocno hamuj. pięć minus lewy in przechodzi, prawy jeden hak w dół. pięćdziesiąt. sześć prawy lewy lasek sto dwadzieścia. Szczyt prawą śmiało sto prostój. Hamuj do siodło. pięćdziesiąt szczyt środkiem. cztery plus prawy, spokojnie, spokojnie, nie tnij, trzydzieści, hopa lewą, czterdzieści, siedem prawy bardzo długi, dwadzieścia, stój, pięć plus prawy przez szczyt, opór, czterdzieści, hamuj długim szczytem, sześć prawy zahacz przechodzi, cztery plus lewy zahacz, przechodzi szczyt sto pięćdziesiąt, sześć prawy przez szczyt, syf, czterdzieści, stój cztery plus prawy syf, opór, do trzy plus lewy nie tnij późny, przechodzi cztery prawy nie tnij, wypuść, Marczyk, sześć prawy, siedemdziesiąt, pięć plus lewy przytul, trzydzieści szczyt, mocno hamuj, sześć prawy późny zacisk, trzy plus nie tnij, do dwa lewy opór, nie tnij, spokojnie, już koniec, do meta lotna i jest.